Witam Was, kochani, na naszym kanale. Z tej strony Małgorzata Osendowska. Dzisiaj pokażę Wam, jak wykorzystać naszą grafikę DIGI na szufladkę, po to, żeby stworzyć taką małą komódkę, organizer na różne przydasie lub na przykład różne rzeczy, jakie używamy przy biurku, takie jak na przykład gumka, pineski, spinacze i tym podobne. Jak już wydrukujemy sobie grafikę DIGI, która w przypadku tej szufladki to dwa arkusze A4, jedna część to będzie ta część zewnętrzna szufladki, druga to będzie sama szufladka. Pierwsza rzecz, którą robimy, to bigujemy wszystkie linie środkowe, a następnie po kolei po zewnętrznej linii wszystko wycinamy. Część zewnętrzna szufladki składa się z dwóch części, które właśnie musimy połączyć w taki sposób. Ale zanim połączę, to najpierw zaginam wszystkie linie bigowania, żeby było mi łatwiej właśnie to połączenie wykonać. Chociaż robiłam również bez zaginania, też bez problemu da się to ślicznie połączyć. Do połączenia użyjemy kleju. Zwyczajnie smarujemy tą część białą z napisami. Tutaj nie mam tych napisów, bo to jest jeszcze wydruk wcześniejszy, ale dodałam Wam tam napisy, że jedną część na drugą naklejamy. Dzięki temu ścianka będzie troszkę grubsza. Zresztą wszystkie ścianki tutaj w tej szufladce będą podwójne, podwójnie klejone, żeby były właśnie takie bardziej wytrzymałe. Tu pokazuję, w jaki sposób skleić to do boku. Starajmy się bardzo dokładnie przyłożyć tutaj ten trójkąty. Wtedy po prostu wszystkie poszczególne szufladki będą równiutkie i nie będzie potem problemu, żeby stworzyć jakąś większą konstrukcję. To samo robimy z drugiej strony, czyli smarujemy klejem, zaklejamy boczki plus tą drugą warstwę. I dokładnie to samo zrobimy z tymi pozostałymi dwoma bokami. Tutaj już nie ma żadnych wycięć, po prostu zwykłe prostokąty, które przykleimy. Prosta czynność i jedynie co to jeśli chcemy zrobić jakąś bardziej skomplikowaną konstrukcję, to po prostu trzeba to wykonać ileś razy. No ja sobie tutaj wymyśliłam, że zrobię to 8 razy, 8 takich szufladek i z nich powstanie komódka.
Jak widzicie, te zewnętrzne ścianki są białe, ponieważ są one przygotowane do tego, żeby je skleić razem z kolejną szufladką, a dopiero na koniec okleić papierem ozdobnym. Teraz bierzemy się za samą szufladkę i tak jak w przypadku tej obudowy szufladki wszystkie elementy wywijaliśmy na zewnątrz, tak tutaj wszystkie elementy będziemy zwijać do środka. Dzięki temu szufladka się będzie wsuwała bez problemu. No i mało tego, nie będziemy musiały już nic docinać, ponieważ po prostu grafika nam się sama stworzy i szufladka po chwili będzie gotowa. Znowu smarujemy powierzchnię, zaginamy tą kartkę, można powiedzieć, dopasowujemy boczne ścianki. Staramy się to zrobić jak najrówniej, tak żeby powstała jednolita powierzchnia, nie naklejając jednej na drugiej, w sensie tego, na tą kokardkę, żeby nie nakleić, tak? To samo robimy z drugiej strony. Tu pokazuję Wam dokładnie, jak to robimy. No jest to bardzo prosta czynność. Pokazuję dokładnie, bo wiem, że takich pudełek jakby no nie widziałam, żeby ktoś coś takiego przygotował. Natomiast żebyście nie miały problemu, jak już kupicie sobie ten arkusz DIGI, a jest to dosyć proste i już przy kolejnej szufladce nie będziecie miały żadnego kłopotu. No i zaginamy jeszcze teraz do środka. Te patki są za krótkie, ponieważ no, skupiałam się na tym, żeby jednak wydruk dało się zrobić na A4. Więc krótko mówiąc, nie zmieściła mi się ta patka, ale ponieważ to jest motyw drewna, to bez problemu można sobie tam dokleić tą drugą część, która również jest zaplanowana i ona jest na arkuszu i zwyczajnie tego nie widać. Po prostu łączy się idealnie i jest bardzo fajnie. No i na koniec jeszcze, robimy to oczywiście z obu stron, i na koniec wyklejamy jeszcze spód szufladki, który również jest na arkuszu. Wszystko jest już wymierzone, więc wystarczy po prostu wyciąć. I tak wygląda ta szufladka. Teraz kolejna rzecz to front szufladki, który no, w arkuszu jest dodany jakiś taki przykładowy. Natomiast słuchajcie, no to jest sprawa indywidualna. Tutaj robicie to, co macie ochotę i taki papier używacie, jaki macie ochotę. Do wyboru macie tutaj na arkuszu również wiele elementów takich okuć. Oczywiście one są tylko nadrukowane, ale jeśli je wytniecie i macie pomysł na wykorzystanie, to jak najbardziej. My sobie tutaj z tych kółeczek skorzystamy i nakleimy je w wewnętrznej części szufladki, maskując jednocześnie te połączenie wynikające z konstrukcji samej szufladki, uzyskując całkiem fajny efekt. Mam nadzieję, że Wam się on podoba. No i teraz następna sprawa, wybranie frontu. Dałam Wam tutaj dwie opcje, z rączką lub bez, a także rączkę oddzielnie, którą możecie nakleić po prostu tworząc taki element 3D. No można za nią będzie również pociągnąć, ale myślę, że no papierowa rączka to wiecie, to tak bardziej do ozdoby. Jeśli macie ochotę zrobić sobie jakiś element, za który można pociągnąć szufladkę, no to musicie pomyśleć na przykład o wycięciu jakiejś na przykład dziurki, zamontowaniu jakichś sznurków, nie wiem, zamontowaniu może nawet właśnie okucia jakiegoś ewidentnie. No i teraz już widać, że zrobiłam 8 takich elementów. Można je ze sobą ściankami pokleić lub zrobić na przykład taką opaskę. Ta opaska ma tutaj takie wymiary, jak widzicie. Tu są zamontowane już magnesy, ponieważ na wierzchu będzie taki element, który będę mogła zdejmować. A w przyszłości chciałabym do tego dorobić jeszcze kalendarz, no ale zobaczymy, jak to będzie się udawało. Od tyłu na pleckach naklejam taką jedną powierzchnię. Też tutaj są podane wymiary. Mam nadzieję, że je widać. Zanim przykleję tą tylnią ściankę, to jeszcze najpierw powkładam te wszystkie szufladki, żeby utrzymać odpowiednie kąty, bo może się zdarzyć, że coś tam mi się kopnie i potem będę miała bardzo duży problem. Więc żeby tego uniknąć, to sobie najpierw włożę te szufladki i dopiero nakleję tą ściankę z tyłu. Jak widzicie, cały ten proces jest naprawdę prosty. No, nawet chyba nie musiałabym Wam tego pokazywać. Natomiast bardziej chodziło mi o to, żeby pokazać, jaką miałam wizję na stworzenie tej szufladki. A tutaj już bardziej teraz widzicie wykorzystanie samego projektu tej szufladki, co można z tego zrobić, bo teraz zobaczcie, można to połączyć, nie wiem, dwa takie elementy, kolejne elementy i będzie po prostu duża komódka. I teraz już robimy sobie tą część taką, którą przewidziałam na długopis lub potem właśnie w przyszłości na kalendarz. Ona ma, <clears throat> wszystkie bigowania są co 1 cm. Ostatnie tylko jest 9 mm.
Teraz próbuję złapać miejsce, w którym powinny być magnesy, żeby to potem ładnie się trzymało. Sprawdzam, w którym miejscu się zaginają. I teraz będę przyklejać już taśmą malarską te magnesy, żeby się nie przesuwały i one już tu docelowo mają zostać. Nie jest tu potrzebna jakaś wielka taśma, może być każda dowolna. Chodzi tylko o przytrzymanie tych magnesów. O, i już się trzymają. I teraz będziemy w ten sposób zawijać i przyklejać poszczególne ścianki. I tak będzie to wyglądać. Taki będzie właśnie fajny element. No i kleimy. Tutaj już dwie te najdłuższe ścianki mam przyklejone. Teraz przyklejam boczną i za chwileczkę drugą. Z drugiej strony ten boczek. Trzeba też to chwilkę przytrzymać, no bo akurat do zrobienia tego wykorzystałam taką dosyć dużą, grubą tekturę i wiadomo, no ona w tym momencie troszeczkę pręży, więc muszę to chwilkę przytrzymać. No ale to jest tylko moment. Wkładamy jeszcze wypełnienie, zakrywając jednocześnie te magnesy i całkiem fajny taki element nam powstał. Dodałam też tuszowania, dodałam też stemple i taki fajny klimacik się zrobił, taki troszkę vintage. No i ciekawa jestem, czy się Wam podoba. To jest ta wersja podstawowa szufladki, ale zobaczcie, możecie sobie w ogóle zrobić dwie wersje, wymieniając je później. Z tyłu mamy zwyczajną część, tylko dech. I teraz zrobię sobie pod siebie. Najpierw pokażę Wam, jak by mogło to wyglądać w wersji fioletowej, nawiązując do naszej ostatniej kolekcji oczywiście, więc to mogłoby to tak wyglądać na przykład. Ale ja dla siebie zrobię w wersji różowej, bo wiecie, że lubię różowy, więc u mnie będzie to wersja różowa. Dajcie znać, czy Wam się podoba i która wersja Wam się najbardziej podoba, którą zrobilibyście dla siebie. Bo jestem ciekawa. No i tym sposobem dobrnęliśmy do końca. Bardzo Wam dziękuję za to, że ze mną tu byliście. Mam nadzieję, że się zainspirujecie, że zechcecie skorzystać z tego pomysłu i zrobicie swój fajny projekt. Do usłyszenia, pa pa!